Witam Was serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj są takie dosyć mocne warunki polowe z tego powodu, że kamera znowu musiała iść do naprawy. Naprawdę <laughs> już zdecydowanie przed Sylwestrem muszę zaopatrzyć się w jakiś nowy sprzęt do nagrywania. No i dzisiaj właśnie wyciągnąłem po prostu telefon, stwierdziłem, że nagram nim, jakość nie jest w nim najwyższa, no ale w tym Full H D jako takim jest w stanie nagrywać, plus dodatkowo jak na taki niezbyt drogi telefon, to w nocy, poza tym, że stabilizacji optycznej prawie w ogóle nie ma, nie nagrywam najgorzej. No i dzisiaj sobie właśnie nagrałem telefonem, no stwierdziłem, że lepiej nagrać wam strzelanie na czterdzieści dni do Sylwestra nawet telefonem, byleby takie strzelanko się pojawiło. Mamy tutaj kilka właśnie ciekawych produktów, więc mam nadzieję, że mi to niedogod-, te niedogodności dla was wybaczycie. Już postaram się, żeby w kolejnych nagrywanych filmikach mieć jakąś normalną kamerę, no i po prostu, no i po prostu tyle. Dzisiaj jest czterdzieści dni do Sylwestra, jak już mówiłem. Na polu naprawdę jest dosyć chłodno. Można też w sumie powiedzieć, że to takie filmy jak za dawnych lat, no bo oczywiście przez długi okres czasu, kiedy ten kanał dopiero zaczynał, no to głównie filmiki były, no nie głównie, tylko filmiki były w, wyłącznie nagrywane właśnie telefonem, więc <laughs> można powiedzieć, że to tak powrót trochę klimatycznie do y, wielu lat wstecz. No i mam tutaj oczywiście też kilka klimatycznych produkcików, które zaraz sobie przetestujemy, odpalimy. Mam tutaj na przykład krak, Boże, wulkan F siedem Crackling od Gao. Mam nadzieję, że będzie tak fajny, jak go zapamiętałem. Latarkę sobie chowam, wyciągam za to zapalniczkę. No i lecimy. Także już muszę tak nogę wyprostować, bo mam dżinsy. Nie mogę się teraz do tego dostać. No i dobra. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo źle z tą jakością, że nie będzie za ciemno. A nic, no ale zobaczymy. No a na dobry początek zaczniemy sobie od mniejszego wulkana, jaki dzisiaj przygotowałem, czyli to jest Spark pięć od Tropika. Mam nadzieję, że też ostrość będzie w miarę dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Odpalamy. Eee, nie ma chyba takiej strasznej tragedii. No, ogólnie ten wulkanik nie jest y, najwyższych lotów, y, dlatego też nie trwał zbyt długo. Y, no i teraz sobie weźmiemy jakąś petardkę, nie chcę tutaj głośno strzelać. Y, ją sobie wsadzimy, wbijemy do ziemi, bo to jest dosyć nawet mocna petarda. Y, bo to jest oczywiście ta voodoo od Komety. W ogóle jak słyszycie po moim głosie, to nadal jestem jeszcze trochę chory, dlatego też nigdzie dalej nie poszedłem z tym strzelaniem, bo miałem właśnie coś tam nagrać dalej, iść odpalić kilka fajniejszych rzeczy. No ale przez to, że jestem chory, na razie nawet nie chcę się za bardzo z domu ruszać, żeby się bardziej nie rozchorować. No i dlatego nagrywam tak na miejscu.
Kurczę, tak coś nie mogę wsadzić tej petardy w tą ziemi, tej ziemi nigdzie. O, dobra, udało się. No i zobaczymy. Ona nawet będzie, może jest szansa, że będzie głośna mimo wsadzenia do ziemi. Mam nadzieję, że mnie tata się nie będzie darł później. No, na szczęście, nieszczęście. Yy, gruba ziemia tą petardę pokonała. No i głośno nie wybuchła. Ale teraz weźmiemy sobie, odpalimy petardę normalnie. Też bardzo starą klimatyczną petardę, czyli K zero dwieście dwa od Jorge. Super Cracker. Jest to K zero dwieście dwa S. Ją nie będziemy już do żadnej ziemi wpychać, a nic nie ma co przesadzać. To nie jest aż taka mocna petarda, żeby się tym tak przejmować, że ona sobie tam lekko strzeli. No i dobra. Tylko nie pamiętam, która to jest wersja, bo była taka jedna wersja, która jest naprawdę mocna. No i to mogła być ta wersja, która jest dosyć mocna, bo petarda, mimo że stałem jakieś tam cztery pięć metrów, delikatnie wywołała u mnie pisk w uszach. No oczywiście nie mocno, bo to nie jest mocna petarda, ale, ale taki, wiecie, no, poczułem, poczułem na uszach. Dobra, teraz mamy kolejną petardę, czyli Tiger Thunder od Arki. Też bardzo stara petarda, ale też dosyć fajna. Czterostrzałóweczka. O, szczerze? To jest może, <laughs> być może jest to nowa rekordzistka, bo nie zdarzyło mi się, żeby petarda przeleciała ponad trzy metry. No ale wiadomo, w wielostrzałówkach tak może być. Wyjątkowo mocna. Poleciała daleko. Chyba dlatego, że z jednego strzału, strzału nie zrobił się strzał, tylko po prostu jakby sobie ten ląd się spalił i było takie fszt i może zachowała się ta petarda lekko jak, jak rakietka czy coś w tym stylu, no ale tak czy jak wybuchła dosyć blisko. No ale ona nie jest na tyle mocna, że nawet wybuchając przy nogach ona raczej nie ogłusza. I mamy teraz kolejną rzecz, którą bardzo lubię, czyli zimny ogień. Nie wiem, gdzie mam latarkę w telefonie, bo bym ją zasłonił, ale chyba nie ma takiej potrzeby. O, ostrość w telefonie. No, taki zimny ogień. Przy okazji wykorzystamy go, żeby odpalić sobie od razu, od razu kulkę kraklingową. I wyrzucimy sobie ją tam dalej. Takie wyszło fajne ujęcie do dopalającego się zimnego ognia. Weźmiemy jeszcze jedną i spróbujemy. O, już się nie odpali, ale to nic. Yy, I może tą sobie weźmiemy w jakiś ciekawszy sposób odpalimy. A standardowo spróbuję ją podpalić i wyrzucić w powietrze. To też zazwyczaj fajnie się udaje. No, lewą ręką to jest trochę ciężkie, ale, ale będzie co będzie.
No, niestety odrobineczkę rzutu zabrakło, <laughs> ale nie chciałem tak mocno machnąć, bo usłyszałem, jak mi się wszystkie klucze zatrzęsły po prostu w kieszeni i nie chciałem, żeby powypadały, bo muszę jeszcze wjechać samochodami do środka. No i tak to wyszło. A teraz sobie wsadzimy strzelający lęcik do tego wulkana wypalonego może i zobaczymy, co to ciekawego będzie. Czy on się utrzyma tam w środku, czy się wywróci. Taki eksperymencik. Uuu, ale to jest kurde jasne. Ło, ale sypło iskrami. No, <laughs> prawie lepszy wulkan niż oryginalnie wyszedł po wsadzeniu tego strzelającego lądu do tego wulkanu. Wulkana, nie wiem jak to się wulkana, wulkanu. A tak czy siak to bierzemy teraz kolejny wulkan, na dzisiaj przygotowany. Jest to już zdecydowanie trochę większy wulkan od tego. Jest to F siedem Crackling od Go, jak już też wcześniej mówiłem. Naprawdę go lubię, ma na początku zwykły efekt, a później crackling. Jak to na to właśnie nazwa wskazuje. Mam nadzieję, że będzie fajny. Wow, ale on jest dobry. Jaki duży. Dokładnie tak. Ten wulkan był tak doskonały i świetny, jak o nim zapamiętałem. Jak na tą wielkość jest naprawdę fenomenalny. Bardzo go polecam. Mega gęsty ten crackling, fajny. A teraz weźmiemy sobie jeszcze motylka na finał Drone jeden od Komety. Też z efektem, cracklingiem na koniec. I mam nadzieję, że sobie poleci tutaj z wydeptanej płaskoziemi. A jak nie, no to trudno. Idę się schować za szklarnię szybko. Tu, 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 tu. I tym pięknym, podniebnym efektem kończymy to strzelanie z okazji czterdziestu dni do Sylwestra. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. No i widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczyska. O, nawet tak ładnie. Nawet ten telefon nie najgorzej nagrywa tą górę, którą zawsze u mnie na filmikach oświetlono, widzicie. Lecimy.